Cześć, dzień dobry YouTube, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnym update'cie z rynku kryptowalut, tym razem w poniedziałek, dwudziestego pierwszego kwietnia. Troszkę mnie nie było, ostatni odcinek blisko dwa tygodnie temu, ale też troszkę podupadłem na zdrowiu, więc trzeba było się doprowadzić do stanu sprawności, że tak powiem. W dniu dzisiejszym porozmawiamy o tym, co się dzieje na rynku. Porozmawiamy o tym, jak ja czytam rynek, jak ja widzę rynek. Oczywiście, jak zawsze, nie jest to porada inwestycyjna, tylko i wyłącznie moje przemyślenia, moje pozycje, moje inwestycje. Samo wideo ma charakter informacyjno-edukacyjny, no ale mam nadzieję, że po takim czasie da Wam to też jakąś perspektywę tego, w jakim punkcie jesteśmy. Oczywiście nie mamy kryształowej kuli, operujemy tylko i wyłącznie w zakresie prawdopodobieństw i trzeba sobie zdać z tego wszystkiego sprawę. Zresztą myślę, że ktoś, kto jest dzisiaj w rynku kryptowalut, widzi, co się dzieje z perspektywy makroekonomicznej, referuje do Fedu, z perspektywy taryf referuje do Trumpa, z, z perspektywy niepewności rynkowej można referować do rynku krypto, jak również i do rynku tradycyjnego. Więc myślę, że każdy wie, że próba tutaj przewidzenia przyszłości jest bardzo ciężka. Nie jeden trader już upadł, nie jeden inwestor już się poddał, więc oczywiście warto też podejść do tego wszystkiego z dużą ostrożnością, nie stawiać tutaj jakichś wariackich pieniędzy na te wszystkie ruchy i przede wszystkim poczekać na większą przejrzystość, tak, rynkową. W ostatnim tutaj jakby odcinku rozmawialiśmy o tym, czy to koniec cyklu, analizowaliśmy struktury, analizowaliśmy poziomy. W dniu dzisiejszym zrobimy podobny przegląd, pokażę Wam poziomy, na które ja patrzę. Pokażę Wam też poziomy strukturalne, które moim zdaniem w zakresie mi- mikro i makro Bitcoin musi odzyskać, żebyśmy faktycznie zobaczyli tutaj potwierdzenie dołka. No i przede wszystkim, które musimy zobaczyć, żeby zobaczyć solidny breakout. Czy to będzie breakout w kierunku zdechłego kota, czy to będzie breakout w kierunku nowego A T H, to już czas pokaże, tak? Rozmawiałem i omawiałem to w ostatnich odcinkach, że odreagowanie strukturalne, korektywne jest negatywne, a impulsywne jest pozytywne. Zanim do tego przejdziemy, jeszcze oczywiście zdrowych, wesołych świąt, troszkę spóźnione i mokrego dyngusa. Mam nadzieję, że wszyscy spędzacie ten czas rodzinnie, no i że wszystko u Was w porządku. Dobra, nie przedłużając, przejdźmy sobie może do tej perspektywy makro. Ja w ostatnich odcinkach mówiłem o tym, że wciąż jestem w tym obozie, który uważa, że dopóki trzymamy siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt cztery tysiące, największym prawdopodobieństwem jest to, że zobaczymy nowe A T H.
Z perspektywy Fibonacci, z racji tego, że pogłębiliśmy dołek, dołek nie zatrzymał się na siedemdziesiąt sześć sześćset, które omawialiśmy wielokrotnie na tym kanale jako kluczowy punkt wsparcia. Dołek został pogłębiony, z tego co pamiętam, do siedemdziesiąt cztery sześćset. Z racji tego też, z racji tego też tytułu musimy sobie wydłużyć perspektywę naszego Fibonacci i widzimy, że obecny impuls potencjalnej fali piątej, finiszującej cały zakres makrofali piątej i cały zakres przyrostu, który trwa od Bessy, byłby na poziomie sto trzydzieści sześć tysięcy, z możliwym extension do sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy. Ja tutaj w ostatnich odcinkach mówiłem, że celem dla mnie jest sto dwadzieścia sto czterdzieści. I teraz tak, to, że jest to najbardziej prawdopodobne wydarzenie, z racji tego, że utrzymaliśmy ten przekrój na siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt cztery tysiące, to nie znaczy, że stawiamy pod to chatę. W ostatnich odcinkach mówiłem o tym, że to odreagowanie, które się tutaj pojawi, będzie najważniejsze. Czy będzie to odreagowanie korektywne, czy będzie to odreagowanie impulsywne. Odreagowanie korektywne zwiększa szansę tylko na odbicie zdechłego kota. To jest dziewięćdziesiąt pięć sto pięć tysięcy target. Odreagowanie impulsywne zwiększa prawdopodobieństwo na sto dwadzieścia sto czterdzieści tysięcy, może wyżej, tak? Takie ja mam założenia. E, więc to, że w ogólnym założeniu myśleniowym to, że utrzymaliśmy siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt trzy, tak, zwiększa prawdopodobieństwo nowego A T H sto dwadzieścia sto czterdzieści, ale to struktura, która nas napo-, spotka tutaj, zasugeruje, czy będzie to raczej zdechły kot, czy nowe A T H, ok? Więc też chciałbym, żebyście rozróżniali dwie bardzo ważne podstawowe rzeczy. To, że prawdopodobieństwa wskazują, że nowe A T H jest przed nami bardziej niż mniej, to nie znaczy, że już zamykacie oczy, zakładacie różowe okulary i patrzycie tylko i wyłącznie na nowe A T H. Bo jeżeli ta struktura, która tutaj zacznie się rysować, będzie korektywna, to z nowego A T H nici, ok? Więc, y, z tego co pamiętam, w ostatnich odcinkach omawiałem to, jak ważna będzie, y, struktura odreagowania. E, dokładnie rozpisywałem strukturę korektywną, strukturę impulsywną. O tyle plus tego rynku jest taki, że przez ostatnie dwa tygodnie wiele się nie wydarzyło, więc można powiedzieć, że tutaj przez, z racji mojej absencji wiele nie straciliście, e, bo generalnie jesteśmy wciąż w tym samym poziomie. E, na tym samym poziomie. Bardzo mocno koncentrowaliśmy się na tym poziomie siedemdziesiąt sześć sześćset, który wielokrotnie omawiałem. E, to pogłębienie dołka tutaj nam przyszło do siedemdziesiąt cztery sześćset. Nie jest to wielki dramat. Generalnie wolałbym, żebyśmy całkowicie przetestowali backtestem tą strukturę, dlatego że po tym breakoutie sześćdziesiąt procent pchnięcia Na bazie zwycięstwa Trumpa my tą świecą bogów, mam nadzieję, że ją widzicie, tą świecą bogów wybiliśmy to wcześniejsze macro high. I bardzo często, kiedy zataczamy rounding top, o którym też rozmawialiśmy na tym kanale, wracamy do punktu zero, a punktem zero było właśnie siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt cztery tysiące, tak? Zakładam, że bardzo dużo osób, bardzo dużo traderów chciało puścić makro longa na tym poziomie i dlatego o piczy włos zabrakło tego backtestu, tak? Rzadko się zdarza, żeby cały rounding top nie wrócił do punktu zero, a żeby zabrakło mu naprawdę centymetrów, można powiedzieć, tak? Um, także ja tutaj generalnie byłbym fanem, gdybyśmy my ten prze-, gdybyśmy ten przekrój przetestowali. No ale zdaję sobie też z tego sprawę i rozumiejąc jakby rynek kryptowalut w pewnym sensie i zachowania market makerów, zakładam, że bardzo dużo osób stawiało tutaj makrolonga i liczyło na bounce, tak? Dlatego, że kiedy macie, tak jak mówię, kluczowy, kluczowy przekrój powstały z racji macro high i macie bardzo szybkie paraboliczne wybicie, to jest to wybicie, tak? To było sto procent ruchu całościowego, sześćdziesiąt procent ruchu na bazie Trumpa i później macie takie zataczanie szczytu, ten rounding top i wracacie. Bardzo rzadko się zdarza, że nie dotykacie punktu zero, czyli nie testujecie wcześniejszego punktu oporu, nie przerzucacie go jako wsparcie i nie ma też retestu świecy bogów, tak? Bo to jest świeca bogów, ta tygodniowa świeca to jest świeca bogów, czyli po prostu taka duża lapeta do góry, nie? Em, no ale tak, z punktu market makerów zapewne, zapewne nie opłacało się ceny spuszczać aż tak nisko. E, czytaj, było mniej, mniej liquidity do zebrania niż było to warte, bo zapewne wiele tutaj pozycji short już nie zostałoby dobitych o tą małą różnicę, a bardzo dużo longów by tutaj zostało odpalonych. E, Tutaj oczywiście z tej perspektywy tygodniowej wciąż patrzę na dopełnienie całości cyklu. Bardzo rzadko się zdarza, w sumie to praktycznie się nie zdarza, żeby pięciofalowe ruchy nie chodziły parami, one zawsze chodzą parami. Oczywiście są uchybienia, więc słowo zawsze tutaj referuje do dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent ruchu. Czarny łabędź może być uchybieniem, trzecia wojna światowa może być uchybieniem, a załamanie gospodarcze z racji taryf może być uchybieniem, ale generalnie rzecz biorąc pięciofalowe ruchy chodzą parami i jakby nie patrzeć, jakby nie analizować, tego piątego ruchu nam brakuje. Oczywiście piąta fala jest taką zdzirą i ona nie zawsze musi być impulsywna. Jest takie coś jak skrócenie na fali piątej, czyli po bardzo długiej fali trzeciej przychodzi fala czwarta i fala piąta jest tylko skróceniem. Ona dochodzi maksymalnie do szczytu fali trzeciej, tak? Dlatego ja, <clears throat> kiedy oglądaliście ten kanał, o tutaj w tym klinie, Powstało takie hasełko, że kto sprzeda swojego bitcoina tutaj, to tak jakby się zesrał met przed kiblem, nie? No i ktoś, kto tu sprzedał, generalnie zesrał się met przed kiblem, bo od tego momentu bitcoin zrobił sto procent ruchu. E, ale ja tutaj byłem super bullish, tak? I mówiłem wam, że czekam na falę trzecią. Ci, co oglądają, pamiętają. <clears throat> Czekaliśmy na falę trzecią, fala trzecia przyszła. Dziś nie jestem super bullish. E, nie tylko z racji tego, że Fed jest spóźniony moim zdaniem, nie tylko dlatego, że Powell gra w grę polityczną, nie tylko dlatego, że są taryfy, ale przede wszystkim dlatego, że fala piąta nie jest gwarantem ekspansyjnym. Co to znaczy? To znaczy, że nie zawsze musi wyjść powyżej tego szczytu fali trzeciej, tak? E, więc wciąż mam obłożenie inwestycyjne dwadzieścia siedem procent, czyli jestem dwadzieścia siedem procent w rynku kryptowalut. Um, I na razie nie mam zamiaru zwiększać tej ekspozycji, tak? Jeżeli chodzi o altcoiny, to posiadam tylko kluczowe altcoiny, tak jak Solana, tak jak Sui i tak dalej. No i oczywiście posiadam jeszcze Bitcoina, tak? Ekspansji nie posiadam. Uważam, że w tej fazie rynku posiadanie jakichś gównocoinów jest bardzo, bardzo ryzykowne. Jeżeli miałbym posiadać jakieś gównocoiny, <clears throat> czy też bardzo spekulacyjne coiny, to naprawdę byłoby to jeden, dwa, trzy procent mojego portfela, tak? Dlatego, że widzę, co się dzieje chociażby na wykresie pozostałych i pozostałe idą do piekła. Widzę, co się dzieje na niektórych altcoinach. One już przyjęły strukturę Bessy, tak? Dobrze słyszycie, one straciły dna Bessy z dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego roku. One już robią wielkie globalne A B C do Bessy. Także powiedziałbym, że jak przyjąłbym cztery miliony altcoinów, to myślę, że dziewięćdziesiąt procent z nich już zdechło. Czy to znaczy, że one nie, nie odreagują? No potencjalnie odreagują, tak? Jeżeli zobaczymy kontynuację cyklu, to one jeszcze zdechłego kota zrobią, ale o jakichś tam pięciu, dziesięciu xach to można zapomnieć, nie? Oczywiście dziewięćdziesiąt procent z czterech milionów coinów to bardzo dużo. E, wiele metryk pokazuje, że mamy trzydzieści milionów coinów. No ja przyjmę powiedzmy założenie czterech milionów coinów. To wciąż oznacza, że dziesięć procent to czterysta tysięcy coinów, tak? Więc jeżeli tutaj operujesz czymś, co jest hypowane <clears throat> i shillowane, no to jest szansa, że ten twój gówno coin akurat będzie w tych czterystu tysiącach gówno coinów, które zrobią dobry wynik, nie? Ale ja tutaj podkreślam, żadnych gówno coinów nie posiadam. Posiadam bitcoina i oczywiście topowe, w moim odczuciu topowe altcoiny, tak? Tak jak Solana, Sui, no i oprócz tego jeszcze dwa, trzy dodatkowe. I to jest wszystko, co ja na ten moment posiadam, dlatego że nie jestem tutaj tak bullish, jak byłem bullish tutaj. I z racji też struktur finiszujących, z racji tego, co się dzieje, no i z racji tego, jak ta piątka może tutaj wyglądać, po prostu nie mogę być tak bullish, jak byłem tutaj, nie?
A więc warto rozpoznać też sytuację, że sytuacja na dołku tej fali e, mikro czwartej w globalnej piątce jest inna niż na globalnej fali czwartej, nie? Bo tutaj mamy <clears throat> oczywiście globalne fale, tak? A tutaj mamy falę nestowaną w globalnej fali. Także każdy musi mieć tutaj jakby obłożenie adekwatne do ryzyka, które rozpoznaje. Dla mnie osobiście ryzyko w tej fazie rynku jest zbyt duże, żeby obładowywać się w gównocoiny. Każdy ma inny risk reward, każdy przyszedł tu po coś innego. Dla, dla jednego jest to trzeci cykl, dla innego jest to pierwszy cykl. Jeden zainwestował parę złotych, inny paręset tysięcy złotych, więc każdy musi mieć inne podejście oczywiście do tego, tak? W każdym razie tak wygląda obecna sytuacja na perspektywie szerokiej. Więc takie obawy, które tutaj bym miał, to oczywiście, tak jak pokazałem przed chwilą, taka skrócona piątka, ale najważniejsze będzie i tak to odreagowanie, tak? Czy one będzie korektywne, czy one będzie impulsywne. I to jest najważniejsze w moim odczuciu na ten moment. Korektywne zwiększa szansę na odbicie zdechłego kota dziewięćdziesiąt pięć sto pięć bez nowego A T H, chociaż zdarzają się pułapki fali B, chociażby tutaj była pułapka fali B, kiedy knotem przebiliśmy sto osiem, bo zrobiliśmy sto dziewięć. No a kiedy będzie to impulsywny ruch, no to patrzymy na nowe A T H i na ekspansję powyżej tutaj szczytu fali, fali trzeciej, którą widzicie tutaj. Oczywiście rozmawialiśmy też o tej tygodniowej dwudziestce. Mówiłem o tym, że zejście poniżej tej tygodniowej dwudziestki sugeruje korektę, tak? Niekoniecznie kataklizm, ale sugeruje korektę. No i im dłużej jesteśmy poniżej tej tygodniowej dwusetki, dwudziestki, tym większa szansa, że będziemy dłużej tutaj konsolidować bądź też korygować. Nowy tydzień się zaczął, jest dopiero poniedziałek. Widzicie, że przebijamy na ten moment tą tygodniową dwudziestkę. Ona jest tutaj, z tego co widzę, w okolicach osiemdziesiąt siedem dwieście, więc chcielibyśmy jak najszybciej odzyskać tą tygodniową dwudziestkę. I oczywiście to może być indykacja do tego, że zaczynamy całe większe odreagowanie. Przypominam, odreagowanie może być korektywne albo impulsywne. I tak wiem, nikt nie chce słyszeć o tym, że szczyt za nami. Tak wiem, nikt nie chce słyszeć, że zdechły kot przed nami i koniec cyklu. Ale generalnie ja nie jestem tutaj od tego, żeby zakładać wam różowe okulary. Nigdy nie byłem. Myślę, że jest wystarczająca liczba kanałów, która to robi. Generalnie rzecz biorąc, jesteśmy w takiej sytuacji, że jeżeli będzie to odreagowanie korektywne, to idziemy na pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy minimum, tak? Czy będzie to dwufazowa hossa i po okresie korektywnym, nie wiem, w październiku zrobimy nowy szczyt? Jest to realne, ale najpierw zobaczmy to odreagowanie, tak? Które, które potencjalnie rozpoczęliśmy, później zobaczmy układ korektywny jak nisko, czy sześćdziesiąt, czy pięćdziesiąt i później zobaczmy, jak będzie formowało się dno.
Tak? Więc to jest melodia przyszłości. To mnie na razie nie interesuje, czy szczyt będzie teraz, czy szczyt będzie w październiku. Ja tutaj nie jestem po to, żeby wróżyć, chociaż i tak można to odebrać, ale na bazie struktur ocenić, na bazie struktur ocenić, w co my tutaj gramy. Ocenić prawdopodobieństwa, bo tutaj nie ma żadnych pewników, tak? Jedyny pewnik na tym rynku jest taki, że jak zamkniesz oczy i będziesz zbyt bullish, to w końcu się zesrasz, jak każdy, nie? Pod, pod koniec każdej hossy. To jest jedyny pewnik, jaki jest na tym rynku. Że jak będziesz zbyt bullish, dasz sobie wyprać głowę tym wszystkim eksom i tak dalej, że lecimy to the fucking moon, jak to mówią, no to jedyne, co jest gwarantowane, to to, że się zesrasz. I to nie jest moja opinia, to jest fakt historyczny, bo na każdej hossie, w której ja uczestniczyłem, tak właśnie było, nie? Ci, co zamknęli oczy i to the moon baby, no wylądowali w kiblu, a nie to the moon. No ale tak, koniec tych dywagacji, bo nie ma co się podniecać. <clears throat> Taka jest realna sytuacja i oczywiście tutaj bardzo ważne będzie to odzyskanie tej, tej tygodniowej dwudziestki i sposób, w jaki będziemy tutaj odreagowywać. Z perspektywy C M E na ten moment e, zobaczyliśmy bardzo ładny ruch. E, mieliśmy tutaj oczywiście tą długofalową e, linię trendu. Zobaczyliśmy breakout, utrzymaliśmy tą dwudziestkę przez weekend na bardzo, bardzo, bardzo kiepskim wolumenie. Byliśmy w stanie z perspektywy spot utrzymać kluczowe poziomy. I tutaj po otwarciu, tak, mieliśmy piątkowe zamknięcie i tutaj mamy poniedziałkowe otwarcie, zobaczyliśmy bardzo ładną lufę do góry. Chciałbym zobaczyć tutaj volume, nie? Zaraz Wam pokażę weekendowe volume na spocie. Także na razie wygląda na to, że mamy breakout, ale tak prawdę mówiąc nie jestem przekonany, że ten breakout jest stabilny. Oczywiście jeżeli odzyskalibyśmy osiemdziesiąt siedem osiemset na C M E, równoznaczne do osiemdziesiąt siedem dwieście na spocie, co zobaczycie zaraz, byłoby to bardzo pozytywne. Dlatego, że ta żółta linia jest tutaj bardzo kluczowym przekrojem pivotowym w całym tym zakresie, tak? Może nie aż tak ważnym jak dziewięćdziesiąt dwa sto, więc jak przebijemy osiemdziesiąt siedem, to sobie zmienimy kolorki i dziewięćdziesiąt dwa sto będzie ważnym tutaj przekrojem. W sumie to jest zakres wolumenowy, tutaj patrzymy na zakres pivotowy na dziewięćdziesiąt dwa sto. No ale tak, każdy, każdy kolejny odzyskany szczyt będzie potencjalnie markował dno. Widzicie, że mamy takie podwójne dno z niższym dnem. Tutaj widać, że mamy taki neckline, ok, czyli tutaj formuje nam się takie potencjalne W. Jeżeli zobaczymy breakout powyżej tego high, no w moim odczuciu cel techniczny będzie dość ciekawy. Nie jestem jakby fanem tych, tych takich breakoutów, ale widzimy, że będzie to około sto tysięcy C M E, tak? Do tego potrzeba volume, do tego potrzeba momentum, żeby tą akcję cenową pchnąć do góry, tak? Najpierw zobaczmy tutaj, jak zamknie się dzisiejszy dzień, jak będzie wyglądał przekrój tego tygodnia, dlatego że na razie nie widzę wolumenów, które by sugerowały, że to jest faktycznie stabilny breakout. W ogóle w ostatnim tygodniu, jak obserwowałem sobie rynek, <clears throat> no to nie widzę takich mocnych wolumenów. Wprawdzie na ceksy, na ceksach te wolumeny się podniosły. Wprawdzie tutaj też można było dostrzec, że to dwudziestoczterogodzinne volume osiąga poziomy dwieście dwadzieścia pięć, dwieście trzydzieści pięć miliardów, co jest ok, no ale na ten moment znowuż nie ma rewelacji, tak? Więc patrzyłbym, jak będzie wyglądała sytuacja z wolumenem, no bo breakout czy fakeout, no breakout bez wolumenu zamienia się w fakeout, tak? I czy to jest break up, czy break down, jak nie macie volume presji sprzedażowej i volume presji zakupowej, no to generalnie później jest to fakeout, nie? Więc na razie nie jestem super przekonany do tego, że ten volume je, je, jest stabilny, ale jeżeli odzyskamy osiemdziesiąt siedem osiemset na stałe, no to będzie to super sygnał do tego, że sto tysięcy przed nami, nie? Podkreślę. Jeżeli zobaczycie odzyskanie tego poziomu osiemdziesiąt siedem osiemset, nowe świece zamykające się powyżej, zwiększa to super prawdopodobieństwo do tego, że sto procent, sto tysięcy jest przed nami, tak? Jeżeli przejdziemy do tej perspektywy spot, o której przed chwilą mówiłem, no to zobaczycie, że tutaj te wolumeny weekendowe, czyli te dwie wcześniejsze świeczki, no po prostu płaskie, nie? Płaskie jak asfalt w Dubaju, więc jakby no tutaj nie ma wyraźnego volume i dzisiejsze volume na ten moment też nie, nie powala. Oczywiście jest to w fazie progresywnej, dlatego że dzień trwa. Ta świeca wygląda naprawdę atrakcyjnie. Miałem obawy co do tej kompresji, bo mimo tego, że tworzyła się tutaj taka bycza flaga kontynuacyjna, no to kompresja została wyraźnie no, zauważona, tak? Od spodu dzienna dwudziestka, od góry dzienna dwusetka. No i ta kompresja musiała wyjść którędyś. Prawdę mówiąc, obstawiałem troszkę większe prawdopodobieństwo, że wyjdziemy dołem z racji tych słabych wolumenów. No ale widzimy, że ku zaskoczeniu wyszliśmy górą. Kompresja zawsze jest dość spektakularna, dlatego ta świeca wygląda tak, jak wygląda i kiedy jest price compression, czyli kompresja, no rynek decyduje, w którą stronę idziemy. W tym przypadku rynek zadecydował, że idziemy do góry. Teraz jak mam te wszystkie rysunki wyłączone, to widać, że tutaj jest pierwsze dno, drugie dno. Widać, że idealnie te kropeczki wyznaczają teraz neckline i kiedy ten neckline zostanie przebity, odzyskany, czyli Bitcoin będzie na stałe powyżej osiemdziesiąt siedem i pół tysiąca, ponownie sto tysięcy to jest cel, tak? I to jest cel krótkoterminowy, jeżeli do tego dojdzie, czyli jeżeli odzyskamy ten poziom i to podwójne dno się rozegra, cel to sto tysięcy. Nie do końca to mnie interesuje, bo nie jestem grajkiem krótkoterminowym.
Bardziej interesuje mnie to, w jaki sposób my dotrzemy do tych stu tysięcy, jeśli dotrzemy, tak? Bo piłka jest w grze, dzisiejszy dzień trwa, nie mamy zamknięć. My możemy na koniec dzisiejszego dnia zobaczyć takiego łyka i obudzić się z ręką w nocniku, nie? Więc tutaj bym czekał na potwierdzenia. Ale bardziej interesuje mnie to, w jaki sposób my potencjalnie do tych stu tysięcy dojdziemy. Czy korektywnie, czy impulsywnie. Tak? Jakie, jakie będzie rozpoznanie fali C, czy też potencjalnej fali trzeciej? Czy ono będzie mocno rozbudowane impulsywnie i czy nestowana wewnętrzna fala będzie bardzo impulsywna, czy będzie korektywna? I to mnie bardziej interesuje. Dlaczego? Dlatego, że to będzie rzutowało na to, czy patrzymy na zdechłego kota i na A, B, C, czy po prostu patrzymy na nowe A T H, nie? Tak jak powiedziałem, utrzymawszy siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt cztery tysiące, większe prawdopodobieństwo jest, że zobaczymy nowe A T H. Ale ta struktura, ona będzie rzutowała na to, czy zobaczymy to nowe A T H, czy tego nowego A T H nie zobaczymy. Oczywiście, żeby potwierdzić dno, musimy najpierw odzyskać osiemdziesiąt osiem osiemset, a później dziewięćdziesiąt pięć tysięcy trzysta, tak? I o, kiedy odzyskamy to high i to high, wtedy odwrócimy ten trend, o tym już mówiłem wielokrotnie. I kiedy zaczniemy odwracać ten mikrotrend, no, robiąc nowe A T H, odwrócimy makrotrend, dlatego że makrotrend jest spadkowy, tak? I tak jak widzicie tutaj o tej pułapce B, której mówiłem, to była pułapka fali B, dlatego że zrobiła nowe high, czyli przebiła punkt zero, tak? Czyli mamy A, mamy B, mamy C. I żeby potwierdzić, że ta korekta jest zakończona, musimy stopniowo odzyskiwać kluczową strukturę. Na mikro to high, na troszkę szerzej w mikro to high, docelowo te szczyty i nowe A T H, by obrócić cały makrotrend. Makrotrend jest w dół. Ok? Myślę, że każdy to widzi, że makrotrend jest w dół. Wystarczy zobaczyć, no, gdzie są szczyty, a gdzie są dołki i gdzie jesteśmy, nie? Wciąż jesteśmy w aspekcie ruchu w dół. My tylko z krótkiej perspektywy odzyskaliśmy w jakimś sensie mikro, mikro trend, ale k-, pierwszym takim celem kluczowym będzie osiemdziesiąt osiem osiemset. E, tutaj jeszcze patrząc jakby, e, patrząc na oscylatory, widzimy, że to momentum dzienne jest bardzo wysokie. E, tutaj patrząc na M T F-a widzimy, że volume spada, a momentum rośnie. To też nie jest dobra dywergencja, e, kiedy momentum, e, rośnie, a volume spada. Tutaj też volume spada, tak? Tutaj wprawdzie mamy breakout powyżej tego neckline. Jeżeli mielibyśmy dotrzeć do okolicy sześćdziesiąt pięć na, e, na R S I, zakładam, że będziemy głaskać dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt dwa tysiące, tak? Ale dużo sygnałów się tutaj wzajemnie wyklucza, e, więc generalnie jestem obserwatorem i patrzę na to, co będzie się tutaj działo. Nie mam jakiejś super wiary do tego, że ten breakout jest stabilny, bardziej, że jest na bazie dźwigni, e, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie, tak?
Fa-, ta świeca dzienna się buduje, to volume dzienne się buduje w czasie rzeczywistym, kiedy to dla Was nagrywam, więc nie chcę tutaj bawić się w zgaduj, yy, zgadule. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj dominację Bitcoina. Dominacja Bitcoina mnie nie interesuje. Tutaj mamy relację Bitcoina do dwóch najważniejszych rzeczy, które obserwuję, mianowicie dominacji Tethera oraz globalnego liquidity. Nie jestem fanem patrzenia w to globalne liquidity jak szpak w pi, bo wszyscy patrzą na to globalne liquidity na zasadzie jak na wyznacznik. Wprawdzie ta korelacja do globalnego liquidity jest w zakresie makro, mikro, ale chciałem pokazać jedną rzecz, że patrząc na to, jak rozgrywa się tutaj dominacja Tethera, patrząc na to, jak układają się struktury Bitcoina, no my generalnie jesteśmy w takim dużym klinie tutaj też, tak? Więc od tego szczytu można powiedzieć, że jesteśmy w takim wyraźnym, dużym klinie i oczywiście mamy potencjalnie no, breakout z tego klinu, tak? Więc jest to pozytywna struktura. Jeżeli ten breakout zostanie utrzymany, no to myślę, że te minimum dziewięćdziesiąt pięć sto pięć tysięcy nas czeka, jeżeli będzie to podparte wolumenem. Jeżeli ktoś lubi patrzeć na globalne liquidity, to jest żółta linia. Ja specjalnie zrobiłem to w procesie lagującym, nie dopasowałem tego w ruchu jeden do jednego, dlatego że zobaczycie, tutaj zeszczytowało liquidity, tutaj zeszczytował Bitcoin, tutaj ze-, miało swoje dno liquidity, Bitcoin dopiero ma dno tutaj. Więc jeżeli ktoś lubi patrzeć tylko i wyłącznie na globalne liquidity, jako na wyznacznik tego, że cena Bitcoina urośnie, no to oczywiście może być byczo nastawionym na kolejne miesiące, tak? Ja patrzę jednak jeszcze na aspekt płynności, globalnej płynności, przede wszystkim, że ona rośnie, ale patrzę też na business cycle i niestety składowe business cycle, tak jak dziesięciolatki, tak jak credit spread, tak jak P M I, no nie są w super kondycji, nie? A więc y, wiem, wiem i widzę po eksach i nie tylko, że każdy zapatrzony w tą globalną płynność, ale też ona nie do końca musi być tutaj czynnikiem, który jeden do jednego będzie tego bitcoina pchał. Tym bardziej, że jak pokażę Wam tutaj y, dywergencję, która powstała, to zobaczycie, to są szczyty z dwudziestego pierwszego roku, tak? I widzimy, że ta globalne liquidity cały czas rosło, a Bitcoin już zaczynał spadać, tak? I dominacja Tethera też zaczęła spadać. Oczywiście ja tutaj mam ją w formie odwróconej, tak? Więc tutaj powstała w pewnym momencie dywergencja, o tutaj. Zróbmy sobie tą linię może taką potężną. I widzicie, że, widzicie, że na dobrą sprawę od tego momentu Dajcie mi to usunąć. Od tego momentu widzimy, że Bitcoin zaczyna spadać, a e, globalne liquidity cały czas rośnie, nie? Więc tutaj takie ostrzeżenie z mojej strony, żebyście nie byli zapatrzeni w to, czym karmi was każde konto na Exie, bo akurat to może być pułapka tej hossy, nie? Że wszyscy będą patrzeć na globalne liquidity, globalne liquidity będzie rosło, a Bitcoin zacznie korygować. To jest dowód na to, że Bitcoin może spadać, kiedy globalne liquidity jeszcze rośnie, bo globalne liquidity dopiero zaczęło spadać tutaj po zdechłym kocie. Ale co z tego, że jak zdechły kot był na czterdzieści osiem, a szczyt na sześćdziesiąt dziewięć. Bitcoin spadł dwadzieścia tysięcy, zanim globalne liquidity zaczęło korygować, tak? A więc miejcie to też na uwadze. Czasami ta korelacja do globalnego liquidity jest jeden do jednego, czasami laguje w zakresie siedmiu tygodni, czasami za-, koryguje, laguje w zakresie dwunastu tygodni, ale nie patrzyłbym na globalne liquidity stricte mur beton jako wyznacznik tego, czy będzie dobrze, czy będzie źle. Oczywiście każdy inwestor albo większość inwestorów szuka zawsze tych bodźców pozytywnych, ale rynek to nie jest kurwa fairy tale, nie? Przychodzicie tu i tak samo jak możecie zyskać, tak samo możecie stracić. I zakładając sobie różowe okulary na to, że globalna li-, globalne liquidity rośnie, to na pewno lecimy na dwieście, trzysta, osiemset tysięcy, jest głupim i złym pomysłem. I ten przykład pokazuje, że globalne liquidity może rosnąć, a Bitcoin może w tym czasie spaść dwadzieścia koła, nie? A nawet więcej, bo to po odbiciu zdechłego kota było dwadzieścia koła. Spadł trzydzieści sześć tysięcy, a globalne liquidity wciąż rosło, nie? Teraz tylko taka mała wstawka. Dobra. Mam nadzieję, że było to przydatne, pomocne. Miłego dnia, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej.